Ignacy Krasicki, Palinodia. Na co pisać satyry? Choć się złe zbyt wzniosło, przestańmy. Świat poprawiać, zuchwałe rzemiosło. Na złe szczerość wychodzi, prawda w oczy kole, więc już łajać przestanę, a podchlebiać wolę. Których więc grzbiet niekiedy mnie rozum nawrócił, Przystępujcież filuty, nie będę was smucił. Ciesz się, Pietrze, zamożny, ozdobny i sławny, Dobrym kunsztem urosłeś, nie złodziej, lecz sprawny. Nie szalbierzu, lecz dzielny umysłów badaczu, nie zdrajco, ale z dobrej sławy korzystaczu. Nie rozpustny, lecz w grzeczne krotofile płodny, przystąp, Pietrze, bezpiecznie, boś pochwały godny. Ciesz się, Pawle, oszukać to kunszt doskonały, tyś mistrz w kunszcie, więc winne odbieraj pochwały. Fraszka Machiawelów wykręty i sztuki, przeniosłeś głębokością tak zacnej nauki. Wytworność przeszłych wieków, uczniów ci przybywa, winszuję ci, ojczyzno moja, bądź szczęśliwa. Ja niezacny, coś ojców majętność utracił, fraszka złoto, masz sławę, masz tych, coś wzbogacił. Brzmi wdzięczność, miło słuchać, choćby i o głodzie. O szczęśliwa ojczyzno, szczęśliwy narodzie, masz umysły wyborne, dusze heroiczne, zewsząd wielkie przykłady, wspaniałe i liczne zewsząd. Po cóż te śmiechy? Niech Zoilu włacza, niechaj zjadliwe pióro w żółci coraz macza, nie przeprze. Ci, co satyr udali się drogą, mszczą się na wielkich, że być wielkimi nie mogą. Ta pobudka, co bardziej niż żarliwość wzrusza, wzbudziła Juwenala i Horacyjusza, kiedy pod pretekstami obyczajów zdrożnych targali się wśród Rzymu na jaśnie wielmożnych, gdy szydzili z konsulów mimo ich topory, a co skarb jak zazwyczaj okradły kwestory. Choć nie kradli otwarcie, byli połajani. Augury z charakteru chociaż poważani, chociaż w mocy w kredycie bywali ustawnie, choć ostrożnie grzeszyli, łajano ich jawnie. Nie wiedzieli prostacy, że co lud obchodzi, że co małym nie wolno, to wielkim się godzi. Nie chcieli raczej wiedzieć, a zajadłość wściekła, skoro się w pierwsze stopnie zuchwale zaciekła, nie patrząc na osoby, lecz ścigając zdrajce, wśród kościoła, senatu brała winowajce. Ale też z mody wyszli, mało je kto czyta, a co komu do tego, kto był hipokryta, kiedy żył Juwenalis na przymówki skory. Co stąd Persyjuszowi, że kradły kwestory? Źle czynił, że się na nie z satyrą ośmielił. Kto wie, milcząc, czy by się z nimi nie podzielił. Jak naówczas, tak teraz mało kogo wzrusza, że augury gorszyły za Horacyjusza, to przywilej urzędu. Dumny a bogaty, nie dla wróżki żył augur, ale dla intraty. Pretor, że w trybunale niekiedy pobłądził, tym gorzej przegranemu, kto wygrał, osądził, że pretor sprawiedliwy.
A poeta za co głos podniósł? Nieźle milczeć, czasem za to płacą. Tak by nam czynić, ale łatwiej z paszczy wilczej łup wyrwać, niż dokazać, że poeta zmilczy. Więc gdy milczeć nie mogę, tak, jak przedsięwziąłem, każdego w szczególności wszystkich chwalę wspołem. Jak Piotr, Paweł z osobna, mnogimi orszaki, przystępujcie szulery, oszusty, pijaki, hipokryty, pieniacze, niech każdy przychodzi, stratni, skąpcy, filuci i starzy i młodzi. Zgoła kogom ukrzywdził, ile tylko zdołam. Przychodźcie, co mnie bacznie powiedział, odwołam. Do czegoś w polerownym tym wieku przywykła płci piękna czyń krok pierwszy. Cóż wstyd, marność znikła, co honor, mistrz dziwaczny i tyran ponury. Oswoiłyście cnotę już innej natury, zgodziła się z wdziękami, a co niegdyś dzika, już pieszczotą niesprzeczna i modzie przywyka. Bogdaj ów czas szczęśliwy nigdy był nie mijał, kiedy się król ze trzema stanami upijał. Nie byłoć prawda rządów, lecz było wesoło. Wróćcie się, dobre wieki, niech pogodne czoło oznacza wnętrzną radość, trunek troski goi, trunek serca orzeźwia, trwogę uspokoi i będziemy szczęśliwi. Dobrej chwile dawce, bierzcie, co wam należy, chwałę marnotrawce. Dobroć serca w was mieszka, czynicie szczęśliwych, na cóż ranę rozjątrzać w pismach uszczypliwych? Dusze słodkie, dość kary, śmiech krótki, płacz trwały, nie satyr, lecz pochwały godniście i chwały. Stracił Tomasz majętność, lecz kraj przyozdobił. Pałac został, tapiser na meblach zarobił, przeniósł pysznym ogrodem Francuzy i Włochy. Nie miał, prawda, pszenicy, ale miał karczochy. Zgoła pięknie z nim było. Źle z skąpymi wszędzie. Przecież i tych nie gańmy, a choć w zdrożnych rzędzie górne miejsce trzymają, choć dzicy nie czuli. Z wstydu, względów i cnoty chociaż się wyzuli. Przecież się czasem zdadzą, płużne te bydlęta orzą, kto inny zbiera. Stąd hojne panięta, co spasłe głodem ojców, na dowód wdzięczności śmieją się z fundatorów swojej wspaniałości. Niech się śmieją do woli. Równie to los dzieli, przyjdzie czas, gdy się i z nich drudzy będą śmieli, ja chwalę. W czym złe karty, kto przegrał, ten gani. Ci, co do tego stanu nie są powołani, próżno bluźnią. Że dobre wyprobuje snadnie Wojciech, ów sławny Wojciech, kiedy gra, nie kradnie. Niechby grał, niechby grali oszusty, matacze, hipokryty, złodzieje, rozpustni, pieniacze, mniej by było szkarady. Dwór to źródło cnoty, dwór cecha, gdzie się wielkie probują przymioty, dwór szkoła uczciwości, skarbnica poloru, zgoła cokolwiek dobrze, to wszystko u dworu.
Więc grzeczne Sokratesy, Platony dorodne, pełne wdzięków Seneki, Cycerony modne, Solony manierne, Epiktety sprawne, Tacyty żartobliwe, Katony zabawne, u dworów się wylęgły, a nas, prostych, rzesza na hołd tym wielkim duszom zdziwiona pospiesza. I ja biegnę za gminem, ile mogę zdołać. Lecz nie dosyć przeprosić, nie dosyć odwołać, niechaj pozna świat cały z daleka i z bliska, kiedym ganił, taiłem ganionych nazwiska. Chwale, niech będą jawni, rumieniec, nie chcecie? Zacny wstydzie. Osiadłeś na tych czołach przecie, cóż czynić? Nieznajomych czy w dwójnasób sławić? Mówić, czyli umilknąć? Taić, czy objawić, milczą. Szacowna skromność zdobi wielkie dusze. Niechże sądzi potomność, a ja pióro kruszę.
Doceniasz? Subskrybuj.